Siemaneczko, ziomeczki! Z tej strony StarDoctors dwadzieścia trzy. Dzisiaj z moim kolegą będziemy grali triosy na duo i same fioletowe bronie challenge. Zaprasz-, zapraszam do lajkowania i do subskrybowania. Tutaj czerwony przycisk na dole, zróbcie, żeby był szary. Dziękuję! Staramy się wygrać oczywiście gierkę. Jeśli nam to nie wyjdzie, to będzie peszek.
Fajnie.
Leczenie się nie liczy, pamiętajcie. Leczenie nigdy się nie liczyło, bo nie ma żadnych fioletowych leczeń oprócz siorborybki.
No tak. Dobra, przegraliśmy.
Co?
Ej, ej, nie. Jesteś na naszym
Dobra.
ponad lat.
Ajajaj. Gdzie lecimy?
Wyskakuj.
Dobra. Tak w sumie nie wiem, co mówić na odcinku. Turniej wczoraj graliśmy. O, w turniej wczoraj z, ze swoimi kolegami grałem. Trochę nam nie wyszedł. Wczoraj były z piątki, w soboty i w niedzielę. Nie, znaczy w piątki, w soboty będę robił live około osiemnastej, dziewiętnastej czy tam tak, około gdzieś. Lub czasami mogę nie, bo nie będę miał czasu. No, możecie pisać różne komentarze, co mam zrobić z właśnie moim kolegą w następnym odcinku. Tam jest skrzynka jak coś.
O, fioletowa rzecz.
Tak? A, nie mogę wziąć tego. Serio? Jaka?
Yy, granat.
Ej, ale zobacz, możemy sobie wziąć niebieską broń i ją ulepszyć. Wyrzuć. Będzie ciężko, ciężko będzie. Proszę, coś fioletowego. Dobra, mam niebieską, ale nie, ona się nie ulepsza, zapomniałem.
Jak nie ulepszy? A nie.
Nie, bo to jest ta inna, nie. To nie fajnie. Dobra. Odcinki chyba będę robił co... W, będą w poniedziałek wrzucane i w piątek będą odcinki, to powiedział. Jak nie będzie live'a, to będzie pewno odcinek, bo jak nie będę miał czasu na live'a, to zrobię pewno odcinek.
Dobra, ja biorę tylko M-kę, wiesz dlaczego? Żeby ją potem ulepszyć.
No.
Więc jak coś, jak ktoś z nas strzeli z broni, ale nie fioletowej, to wychodzimy z gry. I trafi.
No ja mam zieloną pompę.
I trafi, i trafi, i trafi, to nie?
Ja, ja wziąłem zieloną pompę i sobie będę chyba ją ulepszał.
No, najlepiej. E, piszcie w komentarzu, e, kto grał wczorajszy turniej. E, jak ktoś grał, to niech napisze, nie wiem, e, turniej.
Nie!
O, turniej niech ktoś napisze. O.
Nie, albo...
Nie, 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 turniej niech napiszą.
No tak, no tak, ale niech dawałem pomysły na następne odcinki.
Tak, mówiłem już, że dawajcie jakieś pomysły na następny odcinek, co mamy zrobić. No, ej, tu jest jakiś ulepszać gdzieś. Ej, wiesz, gdzie tutaj jest ulepszać?
Nie ma.
To dupa będzie, gdy nie będzie, bo nie będziemy mieli do broni.
Lepsze już by było jedna
Ej, a auto to broń, czy nie?
No nie. Znaczy no nie ma... No to, a to nie broń.
O nie, ten chłop do nas idzie. Ale patrz, mamy kilofy.
Fajnie. No to uciekaj od niego. W sumie mogę autem przejechać go.
No, chyba.
Mogę go autem przejechać, czy nie?
No nie wiem właśnie, czy to się zalicza. On już jest na potnych piaskach, będzie dupa.
Dobra, trudno, przejeżdżamy go.
Bo to... Słyszę go.
Spoko, jadę na niego autem.
Mam go! Help me! Mam jego też koleżkę. Tu jest jego koleżka. Ej, fajnie, że nie pojechałeś sobie beze mnie, ale spoko. Ty przyjedź tu po mnie. Przyjedź tu po mnie! Już pięciulamy. Lub wjedź na niego.
Jesteś koło mnie?
Tak.
Dawaj, jedź! Jedź! Dawaj! Zajebiście! Pa, prawie mi nic nie zadali. Dobra, jedź, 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 jedź. No nie, dobra, oponę nam przebili. Etap, dobra, jedź, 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 jedź. Jedź! Jedź po ulicy! Oby fioletowa jakaś. No niebieska Elka, no why?
Ej, bo jestem celem.
Co?
Bo jestem celem.
Tak? Dobra, to dawaj pod piachy.
Ale że ty naprawdę mnie zostawisz?
A, bo ty jesteś tam, dobra, sorry.
Mam typów teraz.
Serio?
No.
No why? Why? Dawaj pod, pod piach, pod piachy, pod piachy, pod pia- piachy.
Ale ja nie mogę nikogo zabić.
No.
Fajnie, mam typów.
No to pod piasek idź.
Strzelałeś?
To nie ja. A ja tu mam chłopów. Ej, giną! Tutaj jest jeden dead. Ty stary, ty nie strzelaj!
Ja nie strzelam. Jeden się rozsypał. Ej, bo ja jednego zabiłem.
Spoko.
Przegraliśmy.
Ej, słyszysz?
Tak.
Zabiłem, bo zapomniałem.
Why?
Daj mi się zabić, bo nie ma sensu. Bo ja już zabiłem. Masz pistolecik. Lecisz z nim.
Gin! Let's go! Shit, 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 shit! Dobrze, że mam leczenie. Nie! Miałem leczenie! Mm. Nie wiem. Może... Że... Hmm. O. No nie, bo gdyby były komentarze jakieś, to bym odpowiadał, ale nie wiem.
Wiem.
O! Za sześć dni jest turniej, e, będzie live z turnieju, będę grał z kolegą z tym, znowu. E, no, więc wpadajcie. On będzie, czekaj, dziewiętnasty to jest w sobotę. W sobotę będzie, nie wiem kiedy się zaczyna ten turniej, od której godziny, ale e, jak się zacznie, to wtedy ten. To wtedy będzie live. Lub może być godzinkę przed, żeby się rozgrać. A dwudziestego też będzie live z eliminacji, żeby się dostać do finału. A jak się dostaniemy ogólnie do półfinału.
Ale wątpię.
Czyli jest to ty za tydzień.
Musimy trafić tylko tego fioletowego, jedną broń.
Aha.
Byle nie pistolet. Ale w sumie lepszy.
Pistolecik, dobra broń! Zabiłem przed chwilą gościa.
Powaliłeś.
Gdybym użył spleszy szybciej, ja biorę ten.
Nikt nie leci z nami, ale piękny to jest.
No fajnie. Ej, bo mam pana łybkę.
Nie, nie bierz żadnych zadań, bo to jest bez sensu.
Nie będę brał za żadnych zadań, ale gdy będę mógł ulepszyć u niego broń, to to robię. Snipe!
Fioletowa?
Nie.
Jaka?
Niebieska.
Jest. Ma trzy, ja mam niezwykle na razie, bo to bez sensu.
Dwa poty, ja sobie wezmę chętnie. Chodź tu! Łybko, czy mogę?
Nie!
Mogę! Ulepszam u niego pompę.
To ulepszę.
Skara też robię sobie.
Co? Ja nie mogę tak coś lepsze.
Jak coś ja ci będę... Ej, jak znajdziesz jaką broń, ja ci mogę ją ulepszyć, bo ja... Znaczy golda. Dobra, jest gites. Ja już mam cały fioletowy skład, dobry.
Dzisiaj nie mam amunicji.
Będę miał cały fioletowy skład. No kurde, hmm, no let's go.
No ale to jak się wyłożysz, to przegraliśmy.
Co?
Jak się wyłożysz, a ja nie mam nic, to się wyłoży.
No tak, ale zobacz, ja mam, e, ja mam P M-a, Skara, pompę, snajpę.
Ej! Czaj, że właśnie...
Łyba tańczy.
Panie Łybo.
Ej, masz tu pompę, masz tu pompę. Trochę golda mi ten, ja miałem tysiąc sześćset golda i zużyłem.
A ty masz już pompę epicką?
Co?
Ty masz już epicką pompę?
Tu masz pompę!
A ja już ulepszyłem.
No a ja ci tu zaznaczyłem.
A to ty nie masz, a ty masz pompę.
Ja mam, ja mam!
Co?
Patrzymy jest też e, rodzajem transportu biernego.
Ja mam pompę. Ej, bo ja jestem celem, trzeba mnie bronić.
Jestem głupi.
Mamy białka
Ulepszyłem na złotą.
Uleczy, ulepszyłeś pompę, gdy ja ci e, zrobiłem.
kanałem, który nie zmienia swoich po prostu albo otwarty,
Co ty zrobiłeś?
Ulepszyłem ją na złotą.
przechodzą przez niego cząsteczki na zasadzie
Ja walę, widzowie, widzicie, co on zrobił? Dałem mu fioletową pompę i on ją ulepszył na złotą. No.
czyli te białka kanałowe.
A masz dużo golda?
Brawo. Nie mam już prawie nic golda.
Takie cząsteczki będą mogły przechodzić przez ten kanał, który się tam po prostu zmieszczą. Czyli jony, które będą miały podobną wielkość, będą przez nią przechodzić, tak? Czyli załóżmy, że
Pewno jak to dzisiaj oglądacie, ja to wstawiłem... Znaczy, jak to na przykład jutro będziecie to oglądali, to ja to właśnie w sobotę, w niedzielę nagrywam. Więc pozdro.
związane jest to z tym, że często, żeby tworzyły i przepuściły daną cząsteczkę, muszą w ogóle zmienić informację.
Moje. Dobra, ja jestem cel.
Informację jakoś zmiana struktury przestrzennej. Musi się po prostu zmodyfikować, żeby określone białka, białka, cząsteczki mogły przez nie swobodnie przechodzić.
Mm. No jak nawet
Dobra, ja mam dużo amunicji. A ty?
Ja nie mam żadnej broni.
No, bo skopałeś to.
To znaczy, że jedne cząsteczki
No i trudno.
No i trudno się mówi.
korzystają z przestrzeń, prześlizgują
Ale tak to skopałeś, pa, tu jest... Ty, jak on będzie miał fioletową broń jakąś.
czyli one coś w tej sytuacji, kiedy korzystają sobie
Dobra, mamy pana naleśnika.
gradientu i razem z nimi, załóżmy, jak wygląda sytuacja transport.
Sobie zabiję.
O, on miał P M, a ja myślałam, że będzie miał fioletową broń.
Glukoza lub gradientów pętli nożyczkowych, one razem wchodzą do erytrocytu. Mamy wtedy zgodny gradient stężeń i mamy dyfuzję ułatwioną sprzężoną jonu sodu i jonu um, cząsteczek glukozy. Ale możemy mieć na przykład
Hmm. Chodź do strefy.
Fajnie, nie mam żadnej broni.
drugi rodzaj, tak? I właśnie
Ale żeś to popsuł.
Oddaj mi to.
No.
dlatego białka kanałowe nie
Stary, ja ci zrobiłem specjalnie pompę.
mocnym zwierzęta nie mają przejść.
Daj mi tą pompę.
Dobrze, czyli dyfuzja ułatwiona, pamiętajmy, zgodność gradientu
Ale stary, jak ty to zrąbałeś? Ulepszę ci ją, ale będziesz mi kiedyś wisiał też ulepszenie.
I mamy ten nasz czynny
Chodź, chodź do mnie, bo a nie sobie idziesz, a ja ci ule- chcę ulepszyć pom- pompę.
bez gradientu, to musimy się wysilić, musimy dołożyć
Ale piękne.
Ajajaj. Na fioletową, a nie na złotą.
Wiemy, że pompa sodowo-potasową
Złota lepsza.
Jak ty to zrobiłeś?
No zapomniałem o challenge.
Dlaczego? Bo wiemy, że neuron ma
Masz. Ale bardzo dużo golda mi wisisz.
to pamiętają na pewno, że mieliśmy siarczan sodu, potasu i gdyby nie było pompy sodowo-potasowej, to potencjał błony zamiast byłoby różnicy ładunku pomiędzy zewnętrzną a wewnętrzną błoną, teraz on nie mógłby przechodzić.
Dobra, lecimy widzowie. Na Fragensony.
Można powiedzieć, że ona ściąga, może jak przejdzie i wyrzuca na zewnątrz do N A, A, K, to wiemy, że krew bo ona tutaj jeszcze więcej sodów i do
Ogólnie to jest mój pierwszy odcinek.
tak? No dobra, to mamy transport.
Ciekawe, ile będzie miał mój pierwszy odcinek wyświetleń z Fortnite'a.
Mamy jeszcze takie dwa
Będzie, będzie większość odcinków z Forta, będzie, wiem, i może też z Minecrafta będę robił, ale chyba większość z Forta. Więc pierwszy odcinek Fortnite'a.
To zapisie, czyli wtedy, kiedy do komórki
O, zrobiłem zlecenie, ktoś go zabił. No, ez.
albo jakieś płyny.
Ale teraz ciebie gonię.
To
No, ja, ja jeszcze muszę przeżyć minutkę.
to jest to, o czym mówiłam a propos płynności błony. Tworzy się pęcherzyk, który zbudowany jest
Ale jestem dzban, naprawdę.
to będzie T.
Ej, a chyba chłopy się zdziwią, jak mnie na przykład zabiją i zobaczą, że mam cały lód fioletowy.
I do takiego pęcherzyka przyłącza, nie będę
Chodź, bo tu są siurki.
A kto powiedział, że cię zabiją?
mamy
No, chodź, bo tu są siurban, siurby.
dochodzi do charakterystyczne dla komórki. Tworzy się tam małe albo płyny, a tych enzymów lizosomalnych jest dużo w komórce, dochodzi nie tylko do strawienia Wnętrza pęcherzyka, ale także błony.
Hu, hu. Piszcie też w komentarzu, komu się podoba ten sezon.
W błonie, można tak powiedzieć, bo ten pęcherzyk tam nie wróci. Dzięki reorganizacji błony i tej płynności mamy potem dobudowanie tego ubytku z drugiej strony. Ale naturalnie to jest charakterystyczne, że ten ubytek w błonie.
Możesz mi nie zabierać mojego drewna.
Ale jeżeli chodzi o fagocytozę, czyli o jedzenie,
Łódka jakaś płynie.
cząsteczki większe znowu taką samą drogą się tutaj dostają, przyłącza się lizosom, ale lizosom jest duża, czyli ona
Nie, chłop podskoczył, musiał.
Pożycz mi na chwilę snajperkę.
No nie, ja mam snajpę, nie.
czyli transportu na zewnątrz.
Nie będę ci wszystkiego dawał.
Podczas tej egzocytozy
Pożyczą.
Pożyczam.
błona pęcherzyka
No to pożycz na tamtemu bani ci oddam.
tej błony komórkowej i nie mamy tego ubytku, tak?
Dawaj tego chłopa tu.
Czyli pęcherzyk uzupełnia ubytek.
Chłop bez kewa.
Nie mamy
Nice, tam.
endocytoza i znika również ubytek w błonie, nie ma.
Piękny. Dawaj.
Jeżeli chodzi o egzocytozę, czyli na
Co jest?
Masz tam.
przykład transport jakiejś substancji, albo wydzielanie substancji na zewnątrz, albo właśnie jakiś
No ty rzucisz kiedyś strefę?
No nie mogłem przed chwilą, bo miałem jakiegoś laga.
no to mamy, zobaczcie sytuację, że
Ej, bo oni się biją z botami, bo oni pewno będą mieli loa.
uwypukla, uwypukla łączy się z tą błoną, mamy reorganizację błony, one się przemieszczają, poruszają i się na zewnątrz, tak?
Albo nie.
Ubytek egzo, endocytoza. Nie ma co się więcej
Strefa.
Chłop bez kewa, chłop bez kewa.
transportowane, zapakowane w pęcherzyki tutaj no, ta odegrała kluczową rolę w transporcie.
Ej, dawaj do strefy.
Shit, oni mają mityczne bronie.
Część, błona biologiczna.
Daj do strefy.
No.
Mamy jakieś pytania w tej pierwszej części.
Musimy. Jadę w kulce. Czekaj, co to jest?
Są jakieś pytania?
Chłopy mają mityczne bronie, jak coś.
No i co z tego?
I mnie trafili. Szkoda, że strefki nie ma koło pias na piaskach.
To komórka wypuszcza na zewnątrz fagocytozę.
Mm.
Jeżeli
Jak wygramy to z samą pompą, to będzie beczka.
bakterie, bardzo charakterystyczne.
No.
Osłaniają bakterie, bo Na dole całej ogromny pęcherzyk. Tego pęcherzyka składanego z błonowych,
Dobra, lecimy z tym.
te enzymy kinazy są ale ta jest na tyle duża, że nie
Jak słyszycie jakieś głosy w tle, to przepraszam, bo mi siostra wbiła do pokoju.
które zostają. One w tym pęcherzyku wędrują, wędrują, wędrują do błony i te
To są ci goście.
jeżeli chodzi o, o to, czy pod rodzaj transportu aktywnego, czy ułatwionego.
No uciekaj.
To zależy, ponieważ możemy mieć sytuację, że będzie
Chłopłyzę ma?
transport aktywny, to to nie jest.
No to fajnie, chłopy mi na łeb jadą.
Co?
Chłopy mi na głowę jadą.
Ja nie wychodzę tak za bardzo szczegóły, dlatego że psychologii opowiedzieć, tak?
Ja ci już idę do ciebie.
No bo jeżeli macie o co tu chodzi, to tutaj. Najpierw to naciśnięcie tego jelita na przykład, tak? Glukoza jest tym, który pomaga też środka enterocytów. Wiemy, że w enterocytach jest wysoki poziom glukozy, więc myślimy, że
No jest snajperki, proszę.
No nie, ja chcę ją. Ja, daj.
obok
Boże, ale na chwilę.
Leży.
importu glukozy.
Chciałam na chwilę, no ale o.
Leży. Znaczy nie, dostał.
Generuje różnice
Pożyczysz mi ją na snajperki?
Masz ammo do M-ki? Masz ammo?
a
Do czego?
Do snajperki?
Nie.
w strukturze
A zobacz.
No nie mam, mówię.
No to nie będziesz strzelał.
Daj mi jedną, no pokaż.
Wykorzystałem wszystko.
Ale daj, no pokaż, no.
Strasznie.
tego utworzonego gradientu, więc jakby nie powiemy, że jest transport aktywny, jest to transport i do tego jeszcze ułatwiony,
I co masz ammo?
No jakbyś nie widział, to nie mam.
To daj mi tą snajperkę, oddaj mi ją.
nie jest to takie jednoznaczne.
Gdybym miał, to bym tak strzelił.
O co tutaj chodzi, że to nie jest, nie wyobraźcie takiej sytuacji,
Tak, na sto procent.
No już powaliłem chłopa i jednego chłopa strzeliłem.
gdzie i symbol typowy i przez białko nośnikowe i jest to aktywne.
Może jakaś amunicja wszędzie do M-ki.
Tak.
Transportu identyczny jest to antyport.
Co będzie?
Mogę?
<laughs> Nie ma nic.
Działania pompy
Jak nie masz, jak zaznaczyłeś amunicję do snajperki.
No ale nie ma amunicji do snajpy.
Dobra, Elfa.
Co?
No, I must, na górce.
A gdzie są chłopy?
No na mnie.
To co nie mówisz?
Nie mówię, że mordę, nic się nie słyszy.
Na to jest główny materiał genowy.
Nie, nie ma mamy tutaj.
Znamy nazwy. No i jeszcze mamy palnik, czyli swoistą substancję, która leży w innej części nukleoid.
Ja się trochę przykampię.
No i na pewno mówimy o a innej części wiadomo, ale
Idź na paskudną.
ale naprawdę zależy mi to powiedzieć, a jesteśmy przy pierwszej części. A jeszcze cała wszystko
Ale ja tak.
Ale bus chyba nie jest w strefie, wiesz?
Mamy się zaczynamy fizjologię naszej
No to nie, no to buduj wieżę, wieżę zbuduj.
Ale zobaczę.
komórki. Zacznijmy sobie od jądra komórkowego, bo wiemy, że ono pełni taką funkcję pierwszy steruje funkcjami całej komórki, a po
No nie ma, no. No nie ma w strefie, no. No
A no nie ma.
drugie w którym magazynujemy materiał genetyczny.
tak.
Oczywiście, jeżeli mówimy o komórce
Buduj się na górce.
Dobra.
Wejdź na nią i na nią się buduj.
Jądro komórkowe jest proste, posiada podwójną błonę, ma dwie błony. W obrębie tych błon znajduje się worek.
Ile już właśnie gramy?
Każda komórka eukariotyczna
O trzynastej coś zacząłem.
Drugą. Ale to jest druga gra.
specjalizacji komórek eukariotycznych funkcji jądro może zostać
No.
Ale my dopiero
jądro może komórek
Co?
Krzywy
transportowane.
Za górę.
Nadal
I patrz. Traf go.
Nie!
Jeżeli chodzi o jądro, to jest prosta, że w środku jądra magazynowany jest materiał genetyczny. Nie tylko, nie tylko w jądrze materiał, bo pamiętajcie, że materiał genetyczny komórki eukariotycznej, ale słuchajcie, mitochondriów, jądra, to też często ładnie organella, materiał jest
Bo my wygramy trójki. Fajnie, że mam podjazd.
no i zaraz Mamy inny materiał elektryczny. Ta maszyna jest um, do komórka się nie
O, tam mnie zabija. A, czyli tam jest, tam są czyli dwie czołówki i tam.
I mamy I mamy tutaj taką strukturę jako kierunek, który nie jest E jest to jest po prostu kondensacja chromatyczna. My to nazwaliśmy kondensacją, ponieważ
Od boku.
chromatyny mamy
Dobra.
jąderku.
Nie udało nam się wygrać. Próbowaliśmy, ile się dało.
Mikołaja.
Dobra.
Nagramy to jeszcze raz.
Siemaneczko!